Hejo. W ogóle sobie zrobię picie i jest szesnasta pięćdziesiąt trzy. Dobra. Taki smak mam. W ogóle mm, kubek taki. Tu mam taki smak, że można sobie zrobić taki w ogóle z Turcji. Y, mam cytryna, y, jak to było? Granat, y, pomarańcza lub jabłko. I nie wiem, które wybrać. Czy to? Chyba to nie. Mm, to. Nie było ostatnio. Nie, ten ostatni robiłam, ale i tak mi smakuje. Ten jest taki słodki. Chyba, że dwa smaki łączy, dobra. Okej. Łyżka. Muszę w ogóle nalać sobie wodę. Będzie się lało. I poczekajcie, jak się przeleje. Albo wiem, włączę tryb szybszy.
Dobra. Za ten czas się to przeleje. I damy tak. Muszę po połowie, to jest słodkie i daj się dwie łyżki. Na połowę tego. Albo tak. Mm. I tak. Trochę tego. I trochę tego. No dobra. To jest w ogóle zepsute, ale dobrze założyłam. To się przelewa już szybko. Jak się to przeleje? Już. Rozpuściło się.